Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Kontynuujemy przygodę w Star Wars Ocalały. Lecimy na kolejną misję z fabuły. Wskakujemy do modliszki i lecimy na... Co to jest za... Nie pokazuję, co to jest za mapa? Na Jedha? Tak? Dobra, nie przedłużamy, lecimy.
Cała naprzód na Jeddę.
A, Jedha. Dobra.
Pewnie miło wrócić do kokpitu po takim czasie.
Jasne, po prostu się przyzwyczajam.
Jedha? Nigdy tam nie byłem. Wybieramy się do miasta?
Nie, z tego co słyszałem, Cere zaszyła się na pustyni z jakimiś pustelnikami, którzy zwą się anachoretami. Ha, szkoda tylko, że nie wybrała żwawszej sekty.
Dostaliśmy sygnał z Jeddy.
To Cere. Wysłałem wiadomość, że lecimy. Wrzucę to na holoprojektor.
Zajmę się tym.
Cal Kestis, to zaszczyt.
E, no tak, cześć. Jest Cere?
Niecierpliwie oczekujemy waszego przybycia. Jednakże rozpętała się nad nami burza piaskowa. Lądowanie tu statkiem byłoby zbyt niebezpieczne.
To jak się tam dostać?
Mistrzyni Junda zorganizowała przewodniczkę, która cię przyprowadzi.
Zaraz pojawi się ktoś inny?
Prześlę współrzędne spotkania twojemu pilotowi.
Dobra, mam.
Ląduj ostrożnie. Na głębokiej pustyni dostrzeżono imperialne patrole.
Dzięki za radę. No.
Przyprawiają mnie o dreszcze. Ciekawe, jakiego dziwaka wyślę na spotkanie.
No i Imperium tam węszy.
Spodziewałem się innego powitania.
Jesteśmy na nowej planecie. <laughs> Haha. O kurde, ale pustynia.
Nie powinieneś już wyruszać, Cal?
Chciałem tylko sprawdzić, co u ciebie.
Myślisz, że u mnie coś nie gra?
Przy lądowaniu trzęsły ci się ręce.
Gapiłeś mi się na ręce przy lądowaniu? Dziwak.
Dobra, pogadajmy też.
Uważaj na siebie. Bez zbędnej brawury, dobra?
Greez, opowiadałeś coś o mnie?
Mam wiele opowieści, które nie dotyczą ciebie, młody.
Co, którędy tam? Wychodzi, że tam. A jak tutaj?
Znajdźmy eskortę Cere. Miejsce spotkania jest przed nami.
No, tak myślałem.
Czas na wspinaczkę. Trzymaj się, B D. O, ło. Musimy uważać.
Okej, tu chyba sobie tym ułatwimy. No i pięknie, już mamy łatwy wjazd. Dobra, zobaczmy tą miejscówę.
Jedha. Nieźle. Sprawdźmy to.
Mury klasztorne?
Skup się.
Dobra, mam tu jeszcze, kurde, umiejętności. Przetrwanie. Zobaczmy w przetrwaniu, co my tutaj mamy.
Okej, to dwa punkty i to dwa punkty, cztery razem. No to przetrwanie, kurde, dużo kosztuje. Szybszy refleks. Weźmiemy sobie to. Fajnie to wygląda, nie? A, i tego nie mogę. Dobra. To starczy na razie. To co, spadamy na dół. Co jest? E, coś tu kurwa łazi.
Trzymajmy się z dala od piasku. Nie chcę zostać przekąską.
To niby jak my się mamy trzymać z dala od... A, dobra, są te. Czy ja tam zdążę dobiec? <laughs> Spróbujmy, zobaczymy, na jakiej zasadzie to w ogóle działa. O, szybko się tu pojawił.
O, witaj.
Ale mnie tu kurde złapał.
Znalazłeś coś?
No dobra, tędy nie wbiegniemy.
To kurwa, jak ja mam tutaj... Tutaj nic nie zrobię na razie. Do tego nie doskoczę. Może ja na tym kobo musiałem więcej czasu spędzić? Może są jeszcze jakieś zdolności, które tam można było odkryć? Tutaj, do tej bramy muszę się dostać chyba. No ale jak się tam dostać? Zeżre mnie to coś, co tu lata. Dobra, cofnę się, bo tam widziałem drogę. Tak, tylko teraz szybko biegnij. Echo.
Po wrzasku zwijamy obóz.
Zaczyna brakować nam wody.
Jeśli nie znajdziemy oazy, nigdy nie dotrzemy do rozstajów pielgrzyma.
Co to jest?
To chyba zwój. Kto wie, jak długo tu już leży.
Kontynuuję eksplorację galaktyki, aby odkryć ten skarb i ustalić, dla kogo jest cenny. Dobra. A, i my jesteśmy teraz... Okej, dobra. Otwiera nam się możliwość dostania jednak do góry. O, i skrzyneczka, pięknie. Nie mówcie, że ja tak muszę tam doskoczyć. Serio. Masakra.
Dziwne.
Co to jest? Myślałem, że to jest... He? Pęknięta tradycja. Pokonaj wszystkich przeciwników.
Wykryto cel.
Kurde, wszystkich? Przecież tu ich jest...
Już po tobie.
Wow.
Nie, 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 tu się nie opłaca.
Pora to skończyć.
Co to było? Przecież to się kurwa przejść nie da.
Nie rozumiem. To echo mocy, ale jakby niekompletne. Uszkodzone. I wcale go nie naprawiłem. Cokolwiek zrobiłem, chyba niezbyt pomogło. Echo wciąż tu jest.
No musiałbym to przejść, kurde, żeby to chyba oczyścić. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Pojedziemy najpierw tak, żeby wykończyć te roboty.
Dam radę.
Boisz się śmierci. O, poczekaj. Atak. Strzelaj. Poniosłem obrażenia.
Nadziewam go!
Nie przerywać ognia!
Mam nadzieję...
Oddaję strzały. Odbijam strzały. Uszkodzenie systemu. Rozpoczynam ostrzał. Poznasz, co to broń. Rozpoczynam ostrzał.
Zapamiętasz to.
Jestem zaprogramowany.
Dobra.
Rozpoczynam lot.
Tu jestem mały!
Tylko przedłużasz cierpienie. Nie! Możemy go przygwoździć!
No proszę.
Łatwy cel.
To powinno cię przebić.
Przeszyję cię! Nie przebijesz się.
Nie ruszaj się.
Ja zginę, ty zginiesz, wszyscy zginą.
Dobra.
Pomocy, proszę!
Może sprzedam też droida.
Teraz!
Dodatkowa motywacja.
Myślisz, że... Ale zabawa!
Kurde, ten mnie atakuje, ten... Ciężkie. Nie, jeszcze jestem za słaby na to. Albo brak umiejętności. Dobra. Lecimy dalej. Kurde, pytanie, czy coś...
Wciąż czegoś brakuje.
Czy ja tutaj się czegoś... Czegoś nauczę? Nie wiem, tak czy siak musimy dostać się tam. I czy, ty, czy ja mam możliwość dostania się tam? Chyba nie. Chwyci mi się tego? Nie. No dobra. Wychodzimy stąd i spróbujemy dotrzeć do tego zielonego. Chociaż misję mamy tutaj. Jak się tu dostać? Dobra. Spróbujemy. Huh! Myślałem, że będzie trudniej tam tu się dostać. A, nie będę przeszkadzał.
Ta kanonierka leci na miejsce spotkania. Zdążą do eskorty Cere przed nami.
Jak ktoś tu idzie.
Może ktoś w bazie Cere będzie wiedział, jak zrobić z tego użytek.
O, kolejna. I to już nic więcej nie mamy. Czyli musimy iść jednak tamtędy. A co to jest? To jakby jakieś echo. Okej. Zamknęliśmy drzwi.
Widzę go!
Co jest? To jest to coś? To dlaczego to się pojawiło teraz? Okej. Rozumiem, tędy nie wejdę. E kurwa, uspokój się.
Trzeba mu przyznać, że się nie poddaje.
Co on to może rozwalić? No jak ja mam się kurwa od tego oderwać tak, żeby...
Wow, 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 wow. Ale bez sens. Chyba, że tak, dobra. Nie, no tak też nie. Hmm, to wszystko przechodzę. Kurde, więcej was matka nie miała? Dobra, tu mamy chwilę spokoju. Te, ale ta chwila to się już skończyła w sumie. <laughs> A, dobra, tędy mogę wejść.
Może ktoś w bazie Cere będzie wiedział, jak zrobić z tego użytek. Wypróbujmy kilka innych komponentów.
Dobra, mamy skrót.
Imperialni.
Mamy tu intruza! Nie jesteś taki nieuchwytny!
Poratujesz z tymem, mały?
Ani śladu pilota. Zgłosić to? Rozglądaj się. Prędzej czy później wrócą po śmigacz. I aresztuj każdego, kto się nawinie. Przyjąłem.
Co, mam zeskoczyć w dół?
Musimy znaleźć tę eskortę, zanim Imperium nas uprzedzi.
O, trochę ich tam jest. Dobra, chyba sobie tutaj zapiszemy. I tu zakończymy odcineczek. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że seria się podoba.
Dobra, jestem gotowy.
Będę wdzięczny za łapki w górę, subskrypcję, udostępnienia. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Hej!